Witajcie! Do kin niedawno zawitało Frozen 2, Kraina Lodu 2. Kontynuacja chyba największego i najbardziej niespodziewanego animowanego hitu współczesnego Disneya. Film jest moim zdaniem bardzo w porządku i stanowi przyjemne doświadczenie, choć jedynki nie przebił. Nie przeszkadza to oczywiście producentom gadżetów. Merch z pierwszego filmu do dzisiaj zalewa rynek, a teraz po dwójce zapewne będzie tego tyle, że będziemy z niego budować schrony po atomowym Armagedonie. LEGO również wypuściło parę zestawów nawiązujących do filmu, wśród nich obiekt dzisiejszej recenzji. Przed Wami LEGO Disney Frozen 2 41169 Olaf. Sympatyczny bałwanek powołany do życia za sprawą magii Elsy to zasadniczo maskotka całej marki Kraina Lodu. W zestawach LEGO Disney występował już jako minifig, w tym zestawie jest nieco większą figurką budowaną z klocków. Zestaw składa się ze 122 elementów, jednak nie wszystkie tworzą bałwanka. Dodatkiem do figurki jest fioletowy zeszyt, zagospodarowany zapewne jako pamiętnik, w którym Olaf zapisuje sobie różne rzeczy. Dużo nie spoilerując, powiem tylko, że w dwójce stał się bacznym obserwatorem rzeczywistości, więc taka książeczka mu jak najbardziej pasuje. Zeszyt otwiera się na zawiasach, szkoda, że część z nich jest biała, a część szara. Być może szare kartki są zrobione z papieru z odzysku. Na pamiętnik idą jedyne w zestawie naklejki, jedna duża na okładkę i trzy małe na strony. Jest podpis właściciela, rysunki, a nawet ala wakacyjne zdjęcie. Jak pamiętamy, Olaf był zafascynowany konceptem ciepła i lata, znalazło się więc i do tego nawiązanie. Sam w sobie Olaf prezentuje się naprawdę fajnie. Konstrukcja idealnie oddaje jego specyficzne kształty z pękatym brzuszkiem, nieco wyciągniętą głową. Gęba, jak to u niego, jest szeroko uśmiechnięta. Te małe kafelki w kształcie ćwiartki koła idealnie imitują ten jego jeden ząbek. Na głowie ma oczywiście ten swój czupurek z gałązek, a nos tworzy marchewka. Całokształt jest bardzo sympatyczny, ale nie pozbawiony wad. Oczka wydają się odrobinę za duże. Olaf nie miał aż tak wielkich gał. Z drugiej strony ta mniejsza wersja oczek z Mixeli mogłaby być z kolei troszeczkę za mała. Nie ma niestety nic pośredniego, no ale to model z klocków LEGO, więc ma swoje ograniczenia. Odrobinę też rzucają się w oczy prześwitujące kolorowe klocki tworzące środek główki. Nie jakoś bardzo, ale gdy się dobrze przyjrzeć, widać na przykład czerwony Technic Brick. Wymienienie go na białego nie powinno przysporzyć problemu, w końcu to pospolity klocek. Oczka oczywiście da się przepiąć nieco inaczej, żeby uzyskać odrobinę inną ekspresję. Bałwanek może mieć zeza zbieżnego, rozbieżnego, całkiem rozbiegany wzrok. Niekiedy w połączeniu z tym szerokim uśmiechem potrafi to wyglądać osobliwie. Modelik jest trochę ruchomy, zarówno łebek, jak i środkowa sekcja są obracalne o 360 stopni. Można też podnieść w górę łapki i to niestety ich jedyny zakres ruchu. Myślę, że dałoby się to również jakoś przerobić. Na ciałku mamy oczywiście węgielkowe guziczki. W łatwy sposób udało się jednego umieścić pod kątem. W łapce Olaf trzyma ołówek do pisania w pamiętniku. Bardzo mi się podoba ta mini konstrukcja. Rzecz złożona jest z paru elementów, a wygląda nad wyraz przekonująco. Jest nawet metalowa obsadka na gumkę. Ostatnim akcesorium towarzysza Anny i Elzy jest niebieska muszka, którą można mu przypiąć pod brodą. W tym celu należy najpierw usunąć guziczek i tym sposobem Olaf staje się prawdziwym elegantem. Zmyślnie wykorzystano tu normalne, jak i odwrócone, zaokrąglone skosy. Szkoda tylko, że spinająca całość płytka jest biała, a nie niebieska jak reszta.
Podsumowując, jest to na pewno jeden z bardziej uroczych małych zestawów z tego roku. Jeśli ktoś jest fanem Krainy Lodu, a zwłaszcza Olafa, wtedy będzie to dla niego świetny mini gadżet na półkę czy biurko. O ile tylko uda się go wyrwać w ludzkiej cenie. Zestaw potrafi gdzieniegdzie kosztować ponad 80 zł, co za taką ilość klocków i typ zestawu, no jest naprawdę sporą przesadą. Osobiście nabyłem go za 50 zł, co uważam już za rozsądną cenę, a ostatnio widziałem go na przykład w niemieckim Rossmannie za 9 euro, co już przekłada się na naprawdę dobry stosunek ceny do zawartości pudełka. Także da się nie przepłacić, jeśli się chce. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Do usłyszenia ponownie, tradycyjnie w niedzielę. Trzymajcie się i miłych Mikołajków.